<clears throat> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku amatorskiej strefy ASG. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na szkoleniu Skorpion 24. Jesteśmy po stronie Okuniewa i po tej stronie będziemy walczyć. Mam nadzieję, że tego materiału będzie dosyć, dosyć sporo. Przynajmniej mam taką nadzieję, jeśli w ogóle wyjdzie. Więc jeśli macie ochotę, zróbcie sobie kawkę i zapraszam na odcinek. Ruszyliśmy na pierwsze zajęcia medyczne z taktyki czarnej. I jeszcze czterech innych, których nie pamiętam, ale mam nadzieję, że o nich opowiem. Nie narzekaj.
Ładniejszą zapłonkę. Dogadanie się do... Owszem, każdy może mieć swój punkt widzenia. Każdy może mieć swoje odczucia i tak dalej. Najważniejsze, żeby rozmawiać o tym i podchodzić do danego konsensusu, wypracować ten jeden wspólny scenariusz, który będzie zadowalał każdego. Ale
Dwa jeszcze raz. Jesteśmy na kolejnym punkcie nauczania. Teraz jesteśmy w punkcie łączności. Tutaj akurat są nasze chłopaki, więc mogę ich filmować. Będziemy działać na radiu. Nie chcę tak specjalnie pokazywać, bo nie wiem, czy tu można pokazywać. No tak, jakiś las, coś tam niewiele. Więc no, wiecie, jesteśmy na terenie jednostki. Nie wiem, jak to potem będzie można, czy to będzie trzeba ciąć, czy nie ciąć. Więc wolę nie pokazywać. Jest fotograf, będą fajne foty. Jak w zeszłym roku. Skorpion 24. Dobra, szkolimy się na radiu. Marwoj nadaje. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Tutaj ponoć jest najlepszy znak wszystkich, więc jedziemy. Gotowy, Marwoj? Możesz jechać.
Nie, no czekam, aż oni.
Nie, ty wywołujesz, oni czekają na twój sygnał. Ty wywołujesz.
No.
Storm, Storm, Alfa. Tutaj są Alfa 1.
Alpha 01, Alpha 01, this is Storm. 3 Power Victor Echo Charlie 160 Power 7 9 L 0063.
Repeat, repeat. Storm, repeat. Repeat, medevac.
Okay, I repeat, I repeat. 3 Power Victor Echo Charlie 160 Power 7 9 0063. 8 Alpha Line 9 clear. A na sucho ćwiczą.
Jak tam, Irku?
Nie wiem, chyba dodzwoniła się do mnie ta irańska pomoc techniczna.
Ale myślałem, że obsługa to i to i.
Poczekaj, proszę czekać, proszę czekać.
Gdzie on to ma? Jest. Please stand by, please stand by.
Dla mnie to nie jest tajne. U nas kiedyś chłopak ten, jeżdżąc, on wtedy miał czwórkę Golfa, 1.9 TDI, to on powiedział, że ja sobie, bo to był ten akurat Zonzman, czyli operator silnika, to stwierdził, że jak sobie obliczył.
Pofilmować, nie? Że byliśmy, nie? Kolejny punkt nauczania. Teraz jesteśmy na punkcie z bronią. Jest grocik. Można sobie obejrzeć. Szpila sobie. Wszyscy sobie możemy tutaj postrzelać, nie postrzelać, pobawić. No tu kolega ma RPG. Można, trochę wybrakowane, bo bez pocisku. Że jedziemy dalej. Kończyliśmy zajęcia. Jest godzina powiedzmy 14. Teraz chrono. Odpoczynek, przerwa na obiad. A potem zobaczymy. Będę starał się cały czas coś nagrywać takimi krótkimi odcinkami. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Idziemy tutaj po drodze poligonowej, poligonu czołgowej, o tak to się nazywa. Także no i tyle, jedziemy dalej. Mamy namioty, pokazywałem wcześniej. Nie wiem, czy to pokazywać, ten mój rozpierdziel, co tu mam. Tak, tego lekko wam tutaj rzucę okiem, bo tam kurwa naprawdę jest masakra. Fajne miejsce. Duże namioty wojskowe. Tu mamy flagę sztormu. Nie rozwiesiłem strefy ASG, chociaż mamy, nie chce mi się już tego robić. Dużo fajnych chłopaków. Chłopaki z Beneluxa, czyli ci, którzy mieli najdalej. Kawał drogi zrobili, żeby przyjechać do nas, z nami się pobawić. Nagrywasz? Pozdrawiamy, oczywiście. W zeszłym roku byliśmy po przeciwnych stronach, tym razem gramy razem w tej samej ekipie z innym dowodzącym. Będzie fajnie, dobra ekipa, wesoło. Jedziemy dalej.
No, to nie, tak, to nie jest amerykańska. Ale ja mam bigos, a ty co?
Teraz czas na obiadek.
Proszę na tym.
MRE 14, Mexican style. Smacznego.
Co tam jest?
On mi pokazał, słuchaj, 1,28.
Dobra, idziemy na chrono. Kto tam? Mirek pierwszy, nocny.
To będzie, jeszcze nie ma?
Wszyscy zadowoleni już po chrono? Zadowoleni z chrono?
Chyba.
Wszyscy bardzo zadowoleni.
Jakie tam zaniża? Dobrze pokazywało.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze pokazywało.
Tak jak trzeba.
Tylko teraz przed zanim przyjdą ci drudzy trzeba wyregulować, nie?
Dajcie swoje chrono.
9, 1, kurwa. 2.
Było. Losowanie replik.
12 końcówka.
Brawo! Yeah, nie wierzę. Nie wierzę.
Nazwisko dla weryfikacji?
Nagród pocieszenia.
No, żeż.
Kamza.
To ja będę miał.
Poczekaj, poczekaj.
Co w rodzinie to ja wezmę.
Rozmiar dziecięcy, JPC.
Bez przesady.
Sami chętni.
Jaki tam jest rozmiar, bo on chyba do nikogo nie będzie pasował.
Przepraszam sobie.
Uniwersalny.
Ale wersja 2.0.
O, ale co, dziecka 2.0?
Mocniejsze.
Czekaj. Dobra.
Tam jest 0,2 lata.
To zrobimy tak, że jak ktoś kogoś wylosuje, nie będzie pasowało, to kolejnego losuje.
Od zerówki do zerówki.
100, 9, 3, 3.
Kurwa magazynek od góry.
Idealnie będzie pasować.
Brawo! Adam na udo to wciśnie.
To już raczej będzie pasowało.
Mirek, co wygrałeś?
Ewentualnie po prostu kolor Pasował, kaburka.
Nie mam pojęcia, słuchaj. Abstrakcja jakaś, obejrzymy w obozie.
Widzę, że ładowanie ma tak jak P90 od góry.
Przypomnę, że prezenty, nagrody są sponsorowane przez Cytadela ASG oraz przez oddział terenowy Combat Alert 0702. Teraz to się wytnie. Dobrze, słuchajcie, teraz tak, rozchodzicie się do swoich baz o godzinie 18:30. Zbiórka przy tojtojach, bez replik, ale spakujcie się Pod prysznic.
No to krótko.
Oczywiście te osoby, które są.
18:30 krótko.
Która jest?
17:42 jest. Zanim dojdziemy do obozu, krótko. No dobra, biegiem.
A nie da się przesunąć o pół godziny?
Nie da się, bo nie będzie.
Jak tam śledzie?
Dobrze. Dobrze.
Very good right of course.
Ekstra klasa.
Commando Fox.
Sardynki.
Jak to na szkoleniu wojskowym? Wojsko musi maszerować, więc maszerujemy.
Więc maszeruje wojsko.
Maszeruje wojsko, maszeruje. Karabiny błyszczą co za stal. Dobra, lecimy.
W takiej całej fazie wykupionej pojazd został zniszczony, to nie może dalej brać udziału w walce. I jeszcze, przepraszam, tą strefę, jako powiedzmy martwy, który za chwilę wróci do walki. Czyli idziecie z Game Masterem, przejście po danej strefie przez 5 minut. Tylko z tym, że strefa jest 100 na 100 metrów. Tak, wtedy nie można do drugiej osoby strzelać, a my możemy sobie nawet zapisywać, ewentualnie jeżeli to nie jest obiekt wojskowy, tylko las, możemy nawet robić zdjęcie.
I ścieżkę tutaj jeszcze pierdolę.
Sławek od ciebie jest?
Razem z
Dwie dziewczyny mam ze sobą.
Dwie siódemki i dwa składy
Także wiesz, to potrafię tutaj pomocne.
Ale jeszcze nas nie policzyliście.
Mamy mięso armatnie, jakbyście potrzebowali. Mięsny atak zrobimy.
Mięsna, tak.
Nie wiem, czy będzie mi widać, jak ja wejdę do namiotu. Przy świetle stanę. Taka burza, taki deszcz, zalało, jest ewakuacja jakiegoś tam jednego, drugiego namiotu. U nas też wszystko mokre. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać, ale tu wszędzie jest woda. No, bo taki teren.
To stąd, to stąd.
I naprawdę spory deszcz, więc teraz jest taki mały Armagedon, ale liczymy na to, że za chwilę się rozpogodzi i rano będziemy mogli zacząć grać. Do zobaczenia pewnie rano. Cześć, witam pierwszego, tak naprawdę drugiego dnia rozgrywki Skorpion. Tak jak wczoraj, no wieczór dał nam mocno wycisk. Po prostu wszystko nam zlało, wszystko jest wilgotne. Ale co, pakujemy się, ładujemy i ruszamy do pierwszej fazy, do której mamy jeszcze godzinę tak naprawdę. Za pół godziny musimy być gotowi, więc pakuję się i lecimy. Dobra, pierwsze wyjście. Nie wiem, czy widać, czy słychać. No, gadam do kamery. Mam nadzieję, że widać, słychać wyjście na pierwszy etap, na pierwszą turę. Naszym celem jest znalezienie złota potrzebnego potem do wynajęcia ciężarówek do respa, czy do przewozu ludzi, do transportu i nas wyznaczyli do zdobycia tego złota, więc idziemy go po prostu szukać. Mam nadzieję, że w tym filmie jakoś chronologię uda mi się złapać i nagrać co kawałek, jakiś kawałek.
No niestety tutaj jest wszędzie daleko, więc tu jest wszędzie daleko, więc dlatego maszerujemy, maszerujemy cały czas, więc nuda. Ale będzie, myślę, będzie co nagrać. Lecimy dalej. Dobra. Gramy na ataku. Na aplikację, tak nie wiem, czy to będzie to widać, ale udajemy się tutaj, kryptonim Złoto. Także lecimy. Teraz już mogę o tym mówić, bo <laughs> dopiero za 2 tygodnie pewnie ten film się ujawni, więc tyle. Na szybko samochodem przyjazd do... Gdzie myśmy przyjechali, Mirek?
Kopalnia.
Do kopalni. Jest i Rambo. Pogoda dopisuje. Ja rozebrany, bo nie mogłem się zmieścić w kamzie do samochodu.
Rozglądajcie się za tymi pojemnikami. Rzuć okiem na ten do aplikacji.
Oj, tak.
Ej.
Przeszliśmy?
Zawiesiła się. O. Dojechaliśmy do tego skarbca, zaczęliśmy szukać. Mirek znalazł taką, o, taką półeczkę.
Nie, wypatrzył ją Marek.
Wypatrz.
Wypatrzył ją Rambo na tym.
A. I takie coś mamy.
I zobacz, jaka ciężka.
O, faktycznie. A zobacz, co jest w środku.
Zobaczymy z ciekawości, co jest. Podobały mi się te woreczki w życiu, nie? Złote monety. I to w diabła.
O, panie. Dobrze.
Dobra, to trzeba się stąd ewakuować, zanim nas ktoś tu odstrzeli, będziemy musieli to oddać.
Tak. Dobra, szukamy jeszcze paru innych i spadamy.
Ja myślę, że nie będzie więcej, wiesz?
Tak?
Tak bym strzelał.
A, że to...
Skarbiec to skarbiec, nie?
Dobra, to spadamy. Dobra, to spadamy.
Spokojnie, można się rozejrzeć wokół paru metrów.
Tak. Myśmy myśleli, że to gdzieś ten skarbiec jest tutaj, bo to jest taki fajny bunkier. Ale niestety to nie to. Mirek znalazł, Rambo wypatrzył coś innego.
No dobra, to będziemy się zwijać i lecimy dalej. Mam nadzieję, że ten ciąg jaki zostanie, to cały czas jesteśmy w fazie, no dokładnie, jeszcze chwila i kończy się faza, więc akurat zdążymy wrócić na rozpoczęcie drugiej fazy, więc na spokojnie gramy dalej. Dobra, zwijka!
Mam.
No, Rambo znalazł jeszcze jeden woreczek. Także mamy, co mamy w środku? Pokaż. Wysypiesz na rękę troszkę? Jak się da? Co mamy? Co to mamy za kuleczki? O kurwa, oj stary, diamenciki jak ta lala, no.
O, ale. Jeszcze, ja tam ma, jeszcze.
Dobra. Gratulacje, czyli
No, ba.
trzy znalazł, bo tam to też wypatrzył. E?
O, kolejne.
No.
Wziął dwa, ale znalazł łącznie trzy.
No.
No bo ja tam wlazłem z góry, dobrze widać.
No i że jakiś jest.
No, no, bardzo dobrze, no.
A tam, a no tak.
Dobra, dobra.
No ale to samo.
Jest, to jest, dobra. Czyli mamy to, wracamy na bazę. Udane. No, Mirek ma trzeci.
No ale mówię w tym rejonie jeszcze jeden może jest.
Ostatnie rozdanie tej fazy.
Nie wiem, ale jest na przykład cały taki złotych monet.
Czyli idziemy do dowódcy, do wikarego.
Nawet w takiej ilości.
I wikaremu oddamy to, co żeśmy zebrali.
Ale są jakieś kamienie też.
Tyle. I oddajemy wikaremu nasze zdobycze.
To jest. Meldujemy wykonanie zadania.
Many, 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 many.
Mamy proszę.
Ja kurczę, więcej niż na taryfie.
Jest złoto. Jest złoto.
Jest złoto.
Zadanie wykonane.
I teraz diamenty. <laughs>
A sprawdzaliście kolor tych kamieni?
To są wszystkie.
Dla naszej ukochanej republiki.
Bardzo dobrze. Mamy pieniądze na wojnę.
Będziesz miał za co kupować jedzonko.
Kurwa, to moje długi.
Jest hajs na wojnę. A wiadomo, że wojna to hajs, nie?
Kurwa, komorniki siedzą na końcu.
To jest 5 stówek.
Tu masz kamienie szlachetne.
A po czym poznajesz?
Bo worek z złotem to jest 500.
Kamienie szlachetne są kolorowe, rubiny są całkowicie czerwone, nie?
Szlachetne duże.
Przy czym jeden worek jest taką, ma ciężki od rubinu.
Tu będzie... Tu jest 10 tysięcy. Nie, jest 5, sorry, przepraszam.
No a jeden ma różne, kolorowy właśnie.
Dobra, jesteśmy w fazie drugiej. Mamy zajęcia chemiczne. Nasi najwięksi bohaterowie.
To prosili, żeby tego nie zniszczyć.
Mocny Franc i kolega, który aspiruje do naszej drużyny. Jest z nami pierwszy raz Kuna. Witamy Cię na kanale i powiedzmy w drużynie. Musisz się wkupić, a twoje wkupne nie będzie tanie.
Aktualnie ładunku też to było bez sensu, bo wtedy zajdziemy szybciej.
Szybciej, dokładnie.
Kurna, jak w kabarecie, nie?
Kabaretki tylko.
Dobrze, humor dopisuje.
Kabaret będzie zaraz, nie tak gorąco się zrobi. Zginął już od razu.
A, chłopaki się ubierają.
Ten pasek to po co?
Jednoosobowe jeszcze raz kompania zabezpieczenia Marwoj.
Zabezpieczenia.
Druga kompania zabezpieczenia jednoosobowa Rambo. Rambo poszedł tam dalej przeszperać, czy ktoś, żeby dalej mógł ostrzegać w razie czego, żebyśmy byli gotowi. I ja też jako zabezpieczenie mam replikę, tylko też, bo jako kierowca nie jestem w stanie po prostu w kamizelce w tym samochodzie no do niego wsiąść. To mam trochę, no mam najwygodniej, nie powiem, no chłopaki mają gorzej. A, przestań, dobrze. Nie, no jeszcze nie jesteście w strefie skażonej, no. Chłopaki właśnie wyruszyli w strefę skażoną. No, my możemy im życzyć tylko powodzenia, bo my wyjść tam nie możemy. Więc my czekamy, zabezpieczamy i tyle. Faza druga, jedziemy dalej. Dobra, gdzie skończyłem? Jesteśmy cały czas w drugiej fazie gry. Tym razem szukamy chyba ładunków nuklearnych, tam gdzie chłopaki się ubierali. To jest punkt drugi, w pierwszej niestety nic nie znaleźliśmy. Chłopaki gdzieś tam łażą, szukają, ja nie mogę. Niech sobie chodzą. Pogoda nam dopisuje. Tak jak mówiłem, wczoraj wieczorem było strasznie, dzisiaj jest pięknie. I oby tak już zostało, bo jednak wolimy słońce niż ten deszcz, który był wczoraj. Zobaczymy, no jak znajdziemy, będę na pewno wam pokażę, czy się udało, czy nie. Z ręką zasłaniałem, no trudno. Dacie radę. To mamy cały czas drugą tą fazę, tak? Czy trzecią? Bo już się zgubię.
Druga faza.
Dobra, druga faza, gdzie jedziemy?
Teraz jedziemy, słuchaj, tak jak wyjeżdżaliśmy tą drogę na strzelnicę czołgową, tylko przedłużenie i tak jakbyśmy dalej jechali.
No.
Nie skręcaliśmy na jednostkę, tylko tak jakbyśmy dalej jechali, to co mówiłem, że jest ta druga objazdem, tak jakbyśmy mogli pojechać.
No. No.
To ten objazd wychodzi tutaj.
Dobra, a misja?
I na skrzyżowanie z tym objazdem misja, konwój i nie dać się zajebać i zajebać co się rusza.
Zadanie?
To dorównać do tej strony.
Dobra, ale to trójka też.
Aha, no dobra. Już właśnie trójka jeszcze. Raz. Mateusz. 2, 4, 5, dobra. Robimy teraz tak. Wyrównać.
Wyrównać.
Musimy zrobić ostatnie podejście, jak będzie zasadzka. Żebyście takiego nie odjebali lipy, jak tutaj była. Znaczy zatrzymaliśmy się za późno, zatrzymaliśmy się już za zasadzką. Trzeci MRAP dostał, kurwa, wy żeście sami przejechali, okej. Odciągnęliśmy ich trochę. Teraz się zatrzymamy ze 100-200 metrów szybciej. Będziemy potrzebować po dwóch, trzy, dwie, 2, 4, 3.
Karol, pół kilometra szybciej.
Nie, no 200 metrów.
Oni nie mogą tego widzieć.
No w sumie tak.
Dobra.
Karol, tak naprawdę podpowiem coś.
Ej, Sztorm, kto dostał, to chodźcie do nas na drogę tutaj. My sobie stoimy i gadamy.
Wit, szybko! Wit! Szybko! Zamykaj drzwi od razu! Zamykaj
Nogi zabrać!
Nie ma nikogo z tyłu?
Nie ma!
Przegrupowujemy się! Będziemy się cofać. Ile jest
Ile jest strzałów?
Tak naprawdę oni, powtarzam, oszukują, bo oni nie mają już karabinka paintballowego, bo on powinien leżeć przed NRAP-em tak naprawdę, bo tego gościa zdjąłem. Że gościa z karabinkiem paintballowym zdjąłem przy skrzyżowaniu. Powinien kurwa położyć się i tam leżeć, a on se kurwa poszedł, nie?